Kazimierz Przerwa-Tetmajer. Pod wrażeniem. Kiedy na oczy srebrno-szafirowe spuści powieki i na wznak upadnie i leży miękko, sennie i bezwładnie, lekko schylając ku ramieniu głowę. A płomień gazu, co nad nami płonie, półnagą stroi ją w światła i cienie i ledwo znać jej białej piersi tchnienie widnej w przejrzystych koronek osłonie. Wówczas ma w sobie taki urok boski i takie dziwne piękności i czary, że zda się jakiś malował ją stary, anioły w duszy noszący mistrz włoski.